Nie do wiary, kim jest brat Żmijewskiego. Przez lata mało kto o tym wiedział. Nie ulega wątpliwości, że Artur Żmijewski, 58 litrów, jest jednym z najlepiej rozpoznawalnych polskich aktorów. Mało kto jednak wiedział, że także jego o 6 lat starszy brat także ma na swoim koncie wiele osiągnięć. Grzegorz Żmijewski jest cieszącym się światowym uznaniem sportowcem. Oto szczegóły. Artur Żmijewski stawia rodzinę na pierwszym miejscu. Artur Żmijewski może się poszczycić imponującą karierą aktorską. Prawdziwą rozpoznawalność przyniosła mu rola Jakuba Burskiego w serialu Na dobre i na złe. Serca telewidzów podbił także tytułową rolą w emitowanej od 2008 roku produkcji TVP, Ojciec Mateusz. Aktor ma na swoim koncie wiele ról w popularnych filmach i serialach. Sprawdził się także w roli reżysera, o czym można się przekonać, oglądając prequel kultowej komedii, czyli Sami Swoi. Początek. Gwiazdor nigdy jednak nie zapomniał o rodzinie, która, jak często podkreślał, jest dla niego najważniejsza. Artur Żmijewski w 1992 roku poślubił poznaną jeszcze w liceum Paulinę Petrykat, z którą doczekał się trójki dzieci, córki Ewy, 31 litrów, oraz synów Karola, 24 litry, i Wiktora, 22 litry. Pociechy aktora nie związały swojej przyszłości z brylowaniem na ekranie, ale również odkryły w sobie artystyczne talenty. Ewa świetnie sprawdza się jako wokalistka. To zresztą właśnie dzięki muzyce poznała swoją partnerkę życiową, perkusistkę Shandy Kasper. Wiktor najpierw zajął się fotografią, dziś robi teledyski. Najpierw Karolowi w rapie, a teraz Ewie i Shandy. Studiuje postprodukcję, będzie się specjalizował w efektach 3D. Karol natomiast tworzy muzykę, jest beatmakerem, wydał drugi singiel, a premiera płyty wkrótce. Pomaga też Ewie, także cała trójka osadzona jest w muzyce. Wszyscy razem tworzymy przedsiębiorstwo rodzinne, mówił Artur Żmijewski w rozmowie z tygodnikiem Na Żywo. Brat Artura Żmijewskiego to ceniony sportowiec.
Artur Żmijewski ma starszego o 6 lat brata. Z Grzegorzem łączy go wyjątkowa więź, bowiem w dzieciństwie zostali opuszczeni przez ojca, więc musieli sobie radzić we trójkę z mamą. Mało kto wie, że Grzegorz Żmijewski jest światowej klasy sportowcem. Osiągnął spory sukces w dziedzinie piłki ręcznej. Jako bramkarz związał się z Wisłą Płock, z którą w 1990 roku zdobył medal Mistrzostw Polski. Starszy z braci Żmijewskich może się także pochwalić sukcesami za granicą. W Luksemburgu sprawdzał się jako zawodnik oraz trener. Wiedzieliście?